Moje ranczo. Daję koniom jeść. Obrządzam się. Tu mam jedną kobyłkę czteroletnią. Miała żrebaczka jednego. Magnat miał na imię. Tu śrutę daję. Je śrutę. Tu gniada ze żrebakiem, ale żrebak już odsadzony niesie. Tyle, że razem jest, ale niesie już jej. Żrebaczek ma pół roku. Lord. Tam mają wybieg. Mogą wyjść sobie na dwór. To jest ostra kobyła, ale dobra. Starsza to już. A, i jedzonko dałem, śrutę jedzą. Ona nie lubi, jak jej się przeszkadza w jedzeniu. Gniada. Laga jej bez różnicy, a gniada tego. Dobra, sypię śrutę dla Loli. Tam mam jeszcze taką półtora roku kobyłkę. Dużo im nie daję, ale po takiej misce tym dwóm, a no gniada więcej dostaje ze żrebakiem. Dwie miski, no ale to wychodzi też tak po misce. Tutaj mam witaminki. Trzeba witaminek trochę dać. No, no to dużo ich się nie daje. sto gram w ciągu doby tych witamin. No to tu będzie gdzieś niecały, być może ze siedemdziesiąt gram na sztukę. Mniej chyba. No mniejsze o to nie zawsze tak się utrafi. No. Dwa razy na dzień daję śrutę. A siano to też dwa razy na dzień, ale jak przyjdę, a nie mają, to dam. Siana full daję. Ile tylko zjedzą. Słomy mam niedużo, to podścięłam. To tak ze słomą ostrożnie, nie? Ale myślę kupić. Nie wiem, czy mi starczy tej słomy, czy, czy może od razu kupić i nie, nie czekać, aż zabraknie. No tu mają słomę w pobliżu. Dużo tej słomy mają. I może by kupić teraz. Sam nie wiem. Choć siana to tu mam cztery stożki, a jeszcze i na łące mam jedną belkę i też stożek.
Tu trzy stożki, po trzy przyczepki takie, tak jak ta przyczepka, tylko full, taka wysoka. Jeszcze metr nad te barierki był siana udeptanego. To trzy takie w stożek wchodzi. A mam cztery te stożki, no i bel mam. Dość sporo siana mam. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i na polu dwanaście. A jeszcze i tam stożek piąty, ale tam tylko jedna. Jedna ta przyczepka w tym stożku przywieziona. No i słomy mam dwanaście belek. jedenaście bel siana, takie sto sześćdziesiątki. Słomy mam dwanaście, też dwanaście, dwanaście na dwanaście. No i w tych stogach. No i mam cztery konie. No znaczy żer-, trzy konie liczyć i żrebak. No i jałoszka taka. A tu obornik zacząłem wyrzucać dzisiaj. Dorzucę ten, ten rozrzutnik. A może jeszcze jeden wyrzucę, zobaczę. Dwa rozrzutniki to by było dobrze. Lolciu, kochana moja. Tutaj o. Mam, bo wczoraj jej robiłem boks. Wczoraj o, boks robiłem, bo tu obornik wyrzucałem. A ona stała trzy dni na łańcuchu, żeby mi nie uciekła. Na dworzu na łańcuchu, nie? Masz, Lolcia. Oj, muszę tu żłób, żłob zrobić. Tu, tu żłob zrobię, tu. Tu. Mam już żłób, tylko wstawić. A tu moja malina. Mama Malina miała na imię. Pojechała do rolnika. Będzie tam odpajać cielaczki. A młoda Malina tu została. Cztery miesiące skończyła Malinka. Jak tam masz jedzonko? Masz jedzonko. No, no to się nie spieszy z tym jedzeniem. A niech lepiej niech ma na dłużej, niech, niż ma zaraz jeść i głodna być. Lolciu, no ajaj, ta lolka to jest szalona, mówię wam. Lolka. Lolka, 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 to jest... Nie, chyba na siano będzie lepiej. Masz, lolka. Wylać jej na siano to śrutę. Muszę ten żłob koniecznie jej do... zrobić. O. Tak, na siano i ze siana zje śrutę. Mokro, bo sucha to by przeleciała przez siano, a mokra nie przeleci.
No, jeszcze czeka mnie tu trochę pracy przy tym boksie. Żłób i poidło muszę zrobić. Dla tej też korytko. Mam, mam. To wszystko mam, ale trzeba zrobić. To samo się nie zrobi. Dobra, no to takie moje ciekawostki dla was. O. Lolcia kochana. Ładna to kobyłka, ładna, grzeczna kobyłka. Ona ani nie kopnie, mogę chodzić, mogę się położyć w boksie i ona mnie nic nie zrobi. Jedynie powącha, lubi się przytulać. No, to, to, to tak jak rodzina. Lubię konie, to ja bardzo lubię. Mój ojciec, no rodzice moi chowali konie. Zawsze chowali konie. I tak ta miłość pozostała z młodych lat. A teraz? No też, bo ja nie, nie rolnik. Znaczy teraz rolnik, a pierw to nie rolnik. Ziemi nie mam wcale, tylko tyle co siedlisko z domem. Ale udało mnie się stworzyć tak z dzierżaw jedenaście hektarów ziemi. Łąki, pola, traktor kupiłem, sprzęt, o, rozrzutnik ten kupiłem. Stary to stary, ale na dwie łosie. No i dobrze chodzi, elegancko. A tam mi raz się łańcuchy z tego skręciły, bo no chyba za luźne były. Trzeba pościślać, kontrolować. No dobra, to by wszystko. O, Pusio śpi. Jeść dostali pieski. Pusio i Nestor. No dobra, to tyle. A, a mi została jedna jałoszka i tak myślę nad kupnem chociaż ze trzy sztuki. Ale czy kupię, to się zastanawiam, bo też bym poszedł do pracy, bo z tego rolnictwa to zysku nie ma. To jeszcze jak zimą stoją w oborze, to można iść do pracy, bo przed wyjściem do pracy by dał jeść, napoił, później wróciłby z pracy, też by dał jeść, napoił. Ale jak niedużo jest, jak mam teraz cztery konie i jałoszkę, to można. A jak cielaczki dokupię, zwiększę, to już trzeba będzie ich poić mle mlekiem proszkowym. A z tego mleka proszkowego to cielaki słabo rosną, a to jak cztery miesiące ssała, to jaka cieliczka ładna. Zdrowa i wszystko. No dobra, to na tyle. Cześć.